Szczęść Boże, dzień dobry, dobry wieczór, ksiądz Mariusz. Witam Was wszystkich w naszym cotygodniowym cyklu Spotkanie ze Słowem. Kończymy rok liturgiczny. Przed nami rozważania czytań z ostatniej niedzieli w roku liturgicznym, z niedzieli Jezusa Chrystusa Króla Wszechświata. Zapraszam do odcinka. Tak, jestem królem, odpowiada Jezus Piłatowi. Ale w dzisiejszej liturgii słowa najpierw dowiadujemy się, jakim królem Jezus nie jest. Możemy bowiem wpaść w pułapkę i traktować Jezusa jako aktywnego gracza na scenie politycznej czy społecznej. On takim królem nie jest, dlatego mówi, że królestwo moje nie jest z tego świata. I to wszystko, co sobie wyobrażamy o królowaniu Jezusa, jest najczęściej nieprawdziwe. Jeśli próbujemy tak traktować Jezusa, to skończymy jak tłum, który najpierw, kiedy Jezus wkracza do Jerozolimy, ci ludzie kładą przed nim swoje płaszcze, gałązki i krzyczą Hosanna, Hosanna synowi Dawidowemu, Hosanna królestwu, które nadchodzi. Oni widzą w nim króla, właśnie takiego ludzkiego króla, takiego gracza sceny politycznej, tego, który razem z resztą Izraela zwycięży ciemiężców, zwycięży Rzymian, okupantów i zacznie panować i będzie dobrobyt i będzie wspaniale. Jezus nie jest graczem politycznym i choćbyśmy bardzo chcieli go ogłaszać królem jakiegokolwiek narodu, jakiejkolwiek instytucji, to nic to nie zmieni. To Jego królestwo nie jest z tego świata, to Jego królestwo jest zupełnie inne. Jezusowi nie chodzi o to, byśmy Go obwieszczali królem. On królem faktycznie jest. Nigdy nie przestanie być tym królem. To, że On jest królem, wynika z Jego zwycięstwa nad grzechem i śmiercią. To, że On jest królem, jest po prostu prawdą i przed tą prawdą nie uciekniemy. To królestwo Jezusa przychodzi niepozornie, bo nie przychodzi przez prawo, nie przychodzi przez granice, nie przychodzi przez potęgę, nie przychodzi przez przemoc, nie przychodzi przez siłę. Przychodzi przez miłość, która jest czasem miłością gorszącą. Jezus wyznaje, że jest królem wtedy, kiedy idzie na śmierć, wtedy, kiedy decyduje się oddać swoje życie, kiedy decyduje się poddać politycznej, ludzkiej władzy, dlatego że jest potężniejszy, jest większy od tej władzy. Jezus dobrze o tym wie i właśnie to królestwo jesteśmy zaproszeni, by odkrywać. I o tym mówi dzisiejsza liturgia słowa. Jakie jest to królestwo, jakim Jezus jest królem. W pierwszym czytaniu czytamy, że wszystkie narody, ludy, języki będą służyły temu królowi.
A więc to jest królestwo, które wprowadza pokój. Jezus jest tym, który łamie wszelkie granice. Jezus jest tym, który niszczy wszelkie podziały. Takim królem jest Jezus. By tego dokonać, nie ma możliwości czynić to siłą, czynić to właśnie przez jakieś prawo. Jezus jest tym, który łączy, dlatego że oddaje życie. I o tym mówi również dzisiaj Apokalipsa. To czytanie zaczyna się od słów, że On jest świadkiem wiernym. Świadek to po grecku martyr, męczennik. I też słyszymy w Księdze Apokalipsy, że będziemy patrzeć na tego, którego żeśmy przebili. Będziemy płakać z tego powodu, bo zdamy sobie sprawę, że to nasze grzechy, nasza nienawiść, nasza pycha, nasza chęć ustanawiania Jezusa politycznym królem również sprawia, że On oddaje życie. Znacie takiego króla, który umiera za swój naród? Znacie takiego króla, który umiera za przestępców? Nie, ziemscy królowie karają przestępców, ziemscy królowie niszczą swoich wrogów, ziemscy królowie panują przez potęgę. Ziemska władza to jest władza siły, bo my nie umiemy inaczej. Jezus panuje w miłości, oddając swoje życie. Jego królestwo jest wiecznym królestwem. I to jest też ta zdecydowana różnica. Nie ma, nie było i nie będzie takiej ludzkiej władzy, takiego ludzkiego ustroju, nawet takiego ludzkiego państwa, które będzie wieczne. Wieczne jest panowanie Jezusa Chrystusa, wieczne jest Jego zwycięstwo nad grzechem i śmiercią. Wieczna jest Jego miłość, która jest większa od śmierci. To właśnie w tym panowaniu każdy wreszcie może być wolny, bo to jest król, który uwalnia, to jest król, który rzeczywiście daje nam życie i daje nam nadzieję i daje nam pokój. Takim królem jest Jezus. Gdyby królestwo moje było z tego świata, słudzy moi biliby się, żebym nie został wydany Żydom. Tak, biliby się, ale się nie biją, bo słudzy Jezusa to nie są słudzy przemocy, ale są słudzy miłości. Gdyby królestwo było z tego świata, ale nie jest i nigdy nie będzie. To królestwo Jezusa Chrystusa jest królestwem, które naprawdę musi nam zmienić nasze myślenie o Nim samym, o nas i o naszych relacjach.
Królestwo Jezusa Chrystusa jest królestwem, w którym Duch Święty przemienia serce człowieka, w którym sprawia, że każdy czuje się naprawdę tym, który króluje razem z Jezusem Chrystusem. Króluje z drzewa. O tym mówią też teksty liturgiczne. O tym mówi słowo, że Jezus jest tym, który króluje z drzewa. To jest jego tron. Jego koroną jest korona cierniowa i on tego nie zmieni, ale on to jest w stanie zwyciężyć. On jest w stanie wyjść z tego, z czego żaden ludzki król nie jest w stanie wyjść i nie jest w stanie tego przezwyciężyć. Ze śmierci. On wchodzi w doświadczenie śmierci, która jest skutkiem naszych grzechów, żebyśmy my mogli mieć to doświadczenie życia i przebaczenia. Takim królem jest Jezus Chrystus. Jest królem sługą, jest królem, który się oddaje, jest królem, który wjeżdża na osiołku, a nie z jakimś wielkim orszakiem. Jest królem, który nie potrzebuje zaszczytów, jest królem, który nie potrzebuje berła, jest królem, który nie potrzebuje złota, jest królem, który nie potrzebuje armii. Jest królem, który jednoczy, jest królem, który daje życie, jest królem, który naprawdę przez uniżenie i przez służbę, przez tą miłość, która się wyraża w całej jego działalności, ale przede wszystkim w misterium paschalnym, okazuje zwycięstwo. I to zwycięstwo jest zwycięstwem zaskoczenia. Bo jakże można zwyciężać, jeśli się umiera? Jakże można zwyciężać, stając się sługą? Jakże można zwyciężać, poddając się? To jest tajemnica Bożej miłości. To jest tajemnica Królestwa Bożego. Wszelkie nasze próby patrzenia na Jezusa Chrystusa, Króla, z ludzkiej perspektywy są wypaczeniem, są karykaturą tego, jakim On jest królem. Ktoś może zapytać, to dlaczego to święto? Dlaczego nazywamy Jezusa Chrystusa królem, skoro nie jest podobny do żadnego ludzkiego króla, skoro Jego królestwo jest tak różne od naszego ludzkiego postrzegania władzy czy królowania? Nie mamy lepszego słowa, bo to jest prawda o Nim. On jest Panem całego stworzenia. On jest początkiem i końcem. Mówi Ewangelia Świętego Jana, słowo, z którego wszystko się stało, bez niego nic się nie stało z tego, co się stało. A kiedy to słowo stało się ciałem, kiedy zamieszkał wśród nas, kiedy to słowo rozbiło namiot i kiedy Jezus Chrystus oddaje życie, zwyciężając ostatniego wroga, zwyciężając śmierć, okazuje najpełniej swoją potęgę. Nie ma na ziemi takiego człowieka, nie ma takiego władcy, nie ma takiej siły, nie ma takiej potęgi, która okazuje rzeczywiście takie zwycięstwo.
Potęga miłości. I myślę, że to jest bardzo ważne słowo dla nas, dla naszego życia. Święty Paweł mówi: zło dobrem zwyciężaj. Wydaje się to niemożliwe. Wydaje się, że jest czasem takie zło, którego nie da się zwyciężyć dobrem. Ale jeśli źródłem dobra, jeśli źródłem miłości jest Pan Bóg, to nie ma takiego zła, które oparłoby się tej mocy miłości. Tej mocy miłości nie wyrażonej w słowach, ale okazywanej życiem, okazywanej naprawdę faktami, naszymi czynami. Żeby tak żyć, potrzebujemy Ducha Jezusa Chrystusa, potrzebujemy Ducha Świętego, żebyśmy mogli rzeczywiście wchodzić w to królestwo, to królestwo Boga, którego zresztą pragniemy, którego oczekujemy i w każdej naszej modlitwie, kiedy modlimy się słowami, których nas nauczył Chrystus: przyjdź Twoje królestwo, niech przyjdzie Twoje królestwo. Tak naprawdę chcemy pragnąć wreszcie takiego królestwa, królestwa, które jest wieczne, królestwa, w którym nie ma granic, nie ma podziałów, królestwa, które jest otwarte, królestwa, w którym jest pokój i królestwa, w którym każdy może być szczęśliwy. Tego królestwa, które daje przebaczenie, daje życie, daje akceptację, daje prawdziwą miłość. Tego królestwa, które sprawi, że wreszcie nasze życie, nasze serce, nasze największe pragnienia będą zaspokojone. Nie na sposób ziemski, bo Jego królestwo nie jest z tego świata. Chciejmy więc stawać się częścią tego królestwa przez miłość, którą Bóg nam okazał i do której nas zaprasza. Bardzo się cieszę, że jesteście. Za tydzień już nowy rok liturgiczny, ale oczywiście będzie spotkanie ze Słowem. Zachęcam, żeby ten kanał subskrybować. Kto jeszcze tego nie robi, zachęcam, żeby włączyć sobie powiadomienia i dzielić się w komentarzach waszymi doświadczeniami Słowa Bożego. Zapraszam też do adwentowych rozważań, które będą codziennie w adwencie od poniedziałku do piątku i będziemy w nich poznawać szeroko rozumianą rodzinę Jezusa, żeby odkryć na nowo to pierwsze przyjście. I jak mówi święty Augustyn, odkrywszy to pierwsze przyjście, przyjąć w pełni tą Jego obecność i móc z radością, a nie z drżeniem oczekiwać na powtórne przyjście Chrystusa, o którym też wiele mówi Adwent i do którego nas przygotowuje, o którym nam przypomina. Życzę wszystkim błogosławionej niedzieli, życzę pięknego czasu, dobrego odpoczynku, odkrywania tego, że jesteśmy zaproszeni do Królestwa, które nie jest z tego świata. Niech was Pan Bóg błogosławi, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Do zobaczenia już za tydzień i w naszych rozważaniach adwentowych z Bogiem.